Podczas wprowadzania suplementacji probiotykami niektóre osoby mogą doświadczać w pierwszych dniach nadmiernych wzdęć, gazów czy nawet dyskomfortu w brzuchu. Może to być normalną reakcją organizmu na spożycie dobroczynnych bakterii, szczególnie w etapie adaptacji, który może trwać do 2 tygodni, kiedy skład mikrobioty się zmienia. Jeżeli objawy rzeczywiście są niekomfortowe, zalecam zmniejszenie ilości przyjmowanych kapsułek lub stosowanie probiotyku co drugi dzień aż do osiągnięcia zalecanej dawki. Warto jednak podkreślić, że istnieją pewne zaburzenia, takie jak nietolerancja histaminy, zespół jelita drażliwego lub nadmierny rozrost bakterii w jelicie cienkim, w których probiotykoterapia może być problematyczna, szczególnie w przypadku preparatów wieloszczepowych, które mogą pogłębiać istniejące już objawy. Należy pamiętać, że probiotyki są zróżnicowane i ich działanie może być specyficzne dla szczepu, dlatego wybór odpowiedniego preparatu powinien być dobrze przemyślany. Przykładowo, niektóre szczepy probiotyków są lepiej tolerowane przez osoby z nietolerancją histaminy, podczas gdy inne mogą wywoływać niepożądane reakcje. Dlatego zawsze każdą suplementację należy dostosować do indywidualnych potrzeb organizmu.